Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy się nawzajem, najmilsi, dzisiaj w uroczystość Najświętszej Trójcy. Przeżywamy dzisiaj w Kościele pierwszą i najbardziej podstawową prawdę o jednym Bogu w trzech osobach. Ta prawda pomaga nam zrozumieć inne określenie Pana Boga, że Bóg jest miłością. Jeżeli bowiem On jest miłością, czyli istotą Jego istnienia jest miłość, to samoistnie narzuca się pytanie, to kogo Bóg kocha? A jeżeli jest wspólnota trzech osób, które przez miłość stają się jednią, to łatwiej nam to pojąć. I najmilsi, tydzień temu przeżywaliśmy uroczystość poświęconą trzeciej osobie Trójcy Świętej, Duchowi Świętemu. To w Duchu Świętym idzie Kościół i w Duchu Świętym poznaje Ojca i Syna. Trochę narzuca mi się takie porównanie. To nauczyciele, szczególnie gdy chodzi o małe dzieci z przedszkola, mówią, że dziecko jest obrazem rodziców i rodziny. Po nim od razu widać, co dzieje się w rodzinie. I to można zastosować do Ducha Świętego. To Duch Święty, dzięki łasce uprzedzającej, sprawia, że poznajemy w Nim i poprzez Niego Ojca i Syna. To Duch Święty sprawia, że wprowadza nas w piękno tajemnicy Trójcy Świętej. Najmilsi, narzuca mi się tutaj takie y, przemyślenie dotyczące y, ostatniego kazania związanego y, ze świętem Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła. Otóż, najmilsi, chciałbym je wypowiedzieć po to, byśmy zatęsknili za ujrzeniem w niebie Trójcy Świętej. Żebyśmy zatęsknili za pięknem głębi Bożych tajemnic, które tam będziemy po- poznawali. Otóż nawiążę tutaj do Ewangelii yy, z tego święta Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła, kiedy to w Kanie Galilejskiej Matka Boża wraz z Panem Jezusem zaproszona na wesele, ona dostrzega, że wina nie mają i idzie z tym do Syna, bo ona wie, że choć to jej syn, to także Pan Bóg, Bóg, Syn Boży. Synu więc wina nie mają.
I jak wiemy, chociaż Pan Jezus zrazu jakoby szorstko mówi, to nie nasza sprawa, niewiasto. Maryja, czując, że ma niepisane prawo matki, niejako wymóc na synu przyspieszenie cudu, nie mówi nic do syna, bo właściwie zostało wszystko powiedziane. Nie. Tylko idzie do sług i mówi, zróbcie wszystko, co syn mój wam powie. No jak syn to usłyszał, to czuł się niejako przymuszony, żeby przyspieszyć godzinę cudu. I możemy powiedzieć, kto w tym starciu wygrał. Czy Matka Boża, którą nazywamy w litanii do Matki Boskiej nieustającej pomocy wszechmocą błagającą, która wszystko może wybłagać? No niby tak, ale to Pan Jezus pozwolił Matce wygrać po to, byśmy mogli ją nazywać wszechmocą błagającą, a więc, można powiedzieć, wprowadził Maryję i nas w możliwość przeżywania niezwykłych tajemnic. Wprowadził nas, szczególnie gdy chodzi o umysł człowieka, mężczyzny, który chce poznawać, w taj-, tajemnicę i piękno głębi swojego bóstwa. Gdy chodzi o kobiety, na przykład, czy pragnienie, to może być to pragnienie Trójcy Świętej wyrażone w tej pewnej tęsknocie, że może w życiu doczesnym któraś z pań poczuła się niedoceniona, niedotulona. Tam będzie spełnienie wszystkich pragnień, które sprawią, że będziemy niejako w siódmym niebie. Wszystko to, najmilsi, powiedzieliśmy po to, żebyśmy zapragnęli być w niebie i patrzeć twarzą w twarz w Trójcę Świętą. My często płaczemy, smucimy się, gdy odchodzi ktoś z tej ziemi, nam bliski. A powinniśmy pragnąć, tak jak On, już w niebie, poznawać to piękno głębi boskich tajemnic. Zapragnijmy uroczystość Trójcy Świętej, spotkać się z nią w niebie. Oddajmy chwałę Bogu, który jest miłością w Trójcy osób, poprzez piosenkę, którą zaśpiewamy, a ją wspólnie znamy. Spróbujmy razem.
Ojcze, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie. Synu, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie. Duchu, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie. Trójco, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie. Najmilsi, <clears throat> na zakończenie chciałbym powiedzieć, że cieszymy się bardzo z tego, że w tym trudnym czasie pandemii mogliśmy krótkimi filmikami umieszczanymi w mediach społecznościowych podtrzymać wzajemnie jedność z niedzielnym Słowem Bożym i ze sobą nawzajem. Chociaż nie mogliśmy spotykać się bezpośrednio, chociaż w ten sposób byliśmy ze sobą blisko. Dziękujemy za liczne oglądanie tych spotkań. Ponieważ jednak powoli wracamy do normalności, do możliwości osobistego udziału w Eucharystii, spotykania się nawzajem, to ostatni na razie filmik nagramy w uroczystość Bożego Ciała, czyli w najbliższy czwartek. Oczywiście najmilsi, że w razie, nie daj Bóg, powtórzenia się takiej sytuacji, znów będziemy starali się podtrzymać naszą jedność przez ducha tych wspólnych spotkań. Przy okazji dziękuję księdzu Grzegorzowi za niezmordowaną i cierpliwą, yy, i cierpliwe nagrywanie tych filmików, a także za pomysł, który myślę był bardzo, bardzo yy, udany. Wszystkim życzę dobrej niedzieli i do zobaczenia w czwartek.